Może poseł Ćwik by nam przyszedł i powiedział i połączył kropki, o co w tym wszystkim chodzi.
Sławek jest na końcu, także spokojnie.
Panie Marszałku.
Bardzo proszę. Pan poseł Sławomir Ćwik. Nie dopuszczę, panie pośle, z przykrością nie mogę pana dopuścić, to jest głosowanie immunitetowe.
Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Sejmowego Cyrku, a w nim zebraliśmy dla was kilka gorących momentów z ostatniego posiedzenia, podczas których marszałek Hołownia ledwo mógł zapanować nad posłami, którzy koniecznie chcieliby poseł z jego partii zabrał głos na mównicy i połączył tam kropki. Ale też ostre starcie marszałka z posłem PiS o kolejne odebranie immunitetu Zbigniewowi Ziobrze.
Zadłużenia. Proszę państwa, ja wiem, że to nie jest fascynujące, ale ja sam siebie nie słyszę czytając, więc bardzo proszę o zajęcie miejsc. Bardzo proszę o zajęcie miejsc i chociaż o pół tonu spokojniejsze rozmowy.
Jednak wkrótce po tych słowach marszałka Hołowni na sali sejmowej emocje się podniosły i parlamentarzyści zaczęli z uwagą śledzić, co dzieje się na mównicy. Rozpoczął to wniosek formalny posła Jarosława Sachajko, który atakował rząd za podporządkowanie się Unii Europejskiej.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze. Propozycja nowego unijnego budżetu przedstawiona przez komis- komisarza wysłanego przez premiera Donalda Tuska to zamach na suwerenność Polski i ograbienie rolników oraz samorządów z pieniędzy. Nie umiecie ani wygrywać, ani przegrywać, więc zgadzacie się, aby to Komisja Europejska decydowała, jak i czy Polska będzie się rozwijała. Dajecie Komisji Europejskiej narzędzie szantażowania Polski mityczną praworządnością. Ta propozycja to centralizacja Europy bez zmiany traktatów. To wdrożenie niemieckiej koncepcji Mitteleuropa z tysiąc dziewięćset piętnastego roku, gdzie Polska ma mieć ograniczoną suwerenność, a Polacy mają być tanią siłą roboczą.
Poseł Sachajko domagał się też od premiera udzielenia informacji, dlaczego zgodził się na zatrzymanie rozwoju Polski. Jako że premiera nie było na sali, to w jego miejsce poprosił posła Ćwika z partii marszałka Hołowni, by to on połączył kropki, nawiązując do jego głośnej wypowiedzi w kanale Zero.
Zgłasa-, zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację premiera, dlaczego zgadza się na zatrzymanie rozwoju Polski. To zdrada Polski. Może poseł Ćwik by nam przyszedł i powiedział i połączył kropki, o co w tym wszystkim chodzi.
Marszałek Hołownia zapowiedział, że Sławomir Ćwik tego dnia wypowie się z mównicy, jednak raczej nie na pytanie posła Sachajko.
Sławek jest na końcu, także spokojnie.
Panie Marszałku.
Bardzo proszę.
Kiedy w końcu marszałek Hołownia zapowiedział posła Ćwika, posłowie opozycji zaczęli w euforii skandować hasło „Połącz kropki”.
E, pan poseł Sławomir Ćwik.
Pan poseł zgłasza wniosek, czy nie? Pan poseł Sławomir Ćwik. Jakiś taki trochę przedszkolny klimat się tu pojawił. Bardzo proszę.
Poseł Ćwik jednak nie odpowiadał na pytanie posła Sachajko. Odnosił się jednak do swojej wypowiedzi z kanału Zero, po której posądzono Barbarę Nowacką o bliższe niż sądzono dotychczas relacje z premierem. Poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt jednak za to wszystko obwinił PiS, które jego zdaniem źle zinterpretowało jego słowa.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister. Przepraszam za zachowanie prawej części sali, które nie potrafi połączyć prostych kropek. Moja wczorajsza wypowiedź była jednoznaczna, kiedy mówiłem o tym, żeby patrzeć na sytuację polityczną.
Bardzo proszę o spokój. Panie pośle Berkowicz.
Pani minister Barbara Nowacka jest liderką Inicjatywy Polskiej, partii tworzącej Koalicję Obywatelską i partii tworzącej Koalicję piętnastego października i ten rząd. To jest pierwsza kropka. Druga kropka jest taka, że na jesień mamy zaplanowane połączenie tych trzech partii. I trzecia kropka jest bardzo prosta. W takich sytuacjach nie usuwa się z rządu dobrego ministra, jakim jest pani Barbara Nowacka.
Sławomir Ćwik potępił również posłów opozycji, każąc im się wstydzić za to, co robili. Jednak to jego dwuznaczna wypowiedź to wszystko rozpętała, za co nie przeprosił z mównicy sejmowej.
A wy się wstydźcie za to, co piszecie i jak się zachowujecie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Zbigniew Konwiński. Nie.
Do słów posła Ćwika próbował odnieść się poseł PiS Jan Kanthak, jednak marszałek Hołownia nie pozwolił mu zabrać głosu w tej sprawie.
Ale jak pan dobrze wie, sprostowanie nie przysługuje, kiedy wyczytywane jest nasze nazwisko. Gdybym ja prosił zawsze o głos, kiedy używane jest moje nazwisko, wspomniał z czułością, wspomniał z troską, zaprząta pan myśli pana posła. Nie, panie pośle, dziękuję bardzo. Pan minister Stefan Krajewski chciał jeszcze zabrać głos.
Równie gorąco było też nieco później, gdy posłowie mieli głosować nad odebraniem immunitetu Zbigniewowi Ziobrze, by doprowadzić go na posiedzenie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Wtedy poseł PiS Michał Wójcik szturmował mównicę, by spróbować to storpedować.
Proponuję, aby Sejm przyjął wniosek o wyrażenie zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry.
Nie ma pytań. W sprawach immunitetowych nie ma... Nie, panie, panie pośle, w sprawach immunitetowych jest bardzo restrykcyjna procedura. Nie, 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 panie pośle. W sprawach restrykcyjnych mamy bardzo restrykcyjną procedurę immunitetowych. Tak?
Panie marszałku, mam opinię pana profesora Kamińskiego, z której wynika jednoznacznie, że nie wolno nam tego zrobić jako Sejmowi.
Tak.
Nie, nie było na komisji.
Zapoznamy się z tą opinią z całą pewnością.
Nie, ale pan, no ale niech pan przełoży to na koniec.
Pan poseł Wójcik stwierdza... Pan, nie, pan poseł Wójcik stwierdza, że ma opinię prawną y, stojącą w sprzeczności z opiniami prawnymi, y, które przygotowało Biuro Legislacyjne i Biuro y, Oceny y, Ekspertyz i Oceny Skutków Regulacji.
Jest wiele opinii. Jest wiele opinii. To jest, to jest sędzia Europejskiego Trybunału Praw Człowieka.
Tak, rozumiem, nie kwestionuję jego autorytetu. Natomiast podjęliśmy decyzję jako Prezydium Sejmu i Konwent Seniorów, że to głosowanie się odbędzie. Ono się odbędzie, panie pośle.
To może na koniec, panie...
Nie, pa, nie, y, nie dopuszczę, panie pośle, z przykrością nie mogę pana dopuścić, to jest głosowanie immunitetowe.
Nie dopuści mnie pan, panie marszałku? Panie marszałku, te opinie nie zostały przedstawione pomimo naszych próśb na komisji.
Tak. Pan przewodniczący Urbaniak, ponieważ to jest przy mikrofonach, mówi, że nie zostały te...
Opinii. Jest opinia, którą na, mamy w tej chwili. Ja ją dostałem.
Chce się pan zapoznać, panie pośle, z tą opinią w takim trybie? Za późno.
Ale, ale panie marszałku, panie marszałku, ale to jest miejsce, gdzie uchwalamy prawo.
Decyzja została podjęta przez prezydium i konwent. Nie, panie pośle, nie, nie, nie zgadzam się na to.
No nie możemy wbrew prawu robić.
Zgoda i... No ale prezydium i konwent podjęły taką decyzję. Rozumiem, że macie państwo opinię prawną, natomiast nie ma wystąpień żadnego rodzaju w sprawach immunitetowych i dobrze pan o tym wie. Artykuł dziesiąty ustęp siódmy ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora stanowi, że Sejm wyraża...
Marszałek nie dał się przekonać i stwierdził, że te opinie prawne PiS powinien był przedstawić na komisji immunitetowej, a nie robić cyrk w Sejmie. Dlatego poseł Wójcik musiał udać się na miejsce, odnosząc porażkę.
Ale wszyscy wiedzieli, kiedy było posiedzenie komisji i mogli dostarczyć te opinie, które mogła wziąć pod uwagę komisja. Stanowi, że Sejm wyraża zgodę. Nie mam wniosku innego. W związku z powyższym przypominam, że Sejm wyraża zgodę na zatrzymanie posła w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry. Przystępujemy do głosowania.
Później posłowie przegłosowali wniosek o odebranie immunitetu Zbigniewowi Ziobrze, który wydawał się być rozbawiony perspektywą doprowadzenia go przed komisję śledczą do spraw Pegasusa.
Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku z dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych między innymi z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej, celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od szesnastego listopada piętnastego roku do dwudziestego listopada dwudziestego trzeciego roku o wyrażenie przez Sejm zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało czterystu trzydziestu ośmiu posłów, większość bezwzględna to dwieście trzydzieści jeden, za wnioskiem dwieście czterdzieści jeden, przeciw stu dziewięćdziesięciu siedmiu, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry.
A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i zasubskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.